Jarosław Malczewski, dzień dobry, witam Państwa. W trakcie dzisiejszego programu przedstawię Państwu poniższe zagadnienia. Rozpocznę od wprowadzenia, następnie omówię notowania cen artykułów mleczarskich na rynku polskim, przedstawię również aktualne notowania cen artykułów mleczarskich z terytorium Unii Europejskiej, przedstawię zmiany w zakresie wielkości produkcji mleka u kluczowych eksporterów artykułów mleczarskich, to jest Stanów Zjednoczonych i Nowej Zelandii oraz Australii. Przedstawię zmiany w zakresie wielkości kosztów produkcji mleka na terytorium Unii Europejskiej. Przedstawię również instrumenty pomocowe w krajach nadbałtyckich dla sektora mleczarskiego i zakończę podsumowaniem. Tytułem wprowadzenia. Ubiegły tydzień wpisał się do annałów historii pod znakiem spadków. W całej Unii Europejskiej spada zarówno cena mleka surowego, jak i jego koszty produkcji. Komisja Europejska za pośrednictwem Obserwatorium Rynku Mleka poinformowała, że w 11 tygodniu bieżącego roku odnotowano kolejny już spadek kosztów produkcji, tym razem w przypadku żywienia krów mlecznych o 3,2%, a składowa energetyczna, jej wartość spadła o 0,6%. Przy tej samej okazji Obserwatorium Rynku Mleka zaraportowało dane dotyczące eksportu artykułów mleczarskich do Chin w sensie czy w rozumieniu wolumenowym i wartościowym. Porównując styczeń bieżącego roku do stycznia roku poprzedniego, czarno na białym widać, że zarówno wartość, jak i wielkość artykułów mleczarskich w eksporcie do Chin spadła. Natomiast co ciekawe, zanotowano bardzo duży, bo o 72% wzrost eksportu serwatki w proszku. Miejmy zatem nadzieję, że będzie tak jak w przypadku poprzedniego ożywienia na rynku, kiedy Chiny również budowały zapasy i ta serwatka, czyli komponenty paszowe, no była takim, można powiedzieć, początkiem wzrostu cen i wzrostu popytu i miejmy nadzieję, że tym razem historia znowu się powtórzy, ponieważ eksport artykułów mleczarskich do Chin jest niezbędny do tego, żeby rynek mleka wrócił na właściwą ścieżkę, to jest ścieżkę wzrostów cen. Z Dalekiego Wschodu wróćmy jednak na tereny nam zdecydowanie bliższe, bo rynek krajowy nie pozostaje bez znaczenia i dlatego zasługuje tu na szczególną uwagę. Zatem przejdźmy do aktualnych notowań cen artykułów mleczarskich i mleka surowego z rynku krajowego. Aktualna cena mleka w skupie to 2,27 zł netto za 1 litr. Jeśli chodzi o cenę mleka przerzutowego, czyli tego mleka nadwyżkowego, to w tygodniu świątecznym szacuje się, że mleko będzie kosztowało od złoty 30 do złoty 40 netto za litr plus koszty transportu. Zatem mamy do czynienia ze spadkiem bardziej takim sezonowo-świątecznym, który jest do przewidzenia, dlatego że zawsze w okresie świątecznym to mleko nadwyżkowe tanieje, dlatego że część zakładów przetwórczych nie pracuje, a z kolei te duże zakłady, które mają wolne moce przerobowe, dyktują ceny i w ten sposób te ceny, no można powiedzieć, zaniżają. Niemniej jednak obowiązuje cały czas ta sama zasada, czyli towar jest warty tyle, ile ktoś jest za niego w stanie w danej chwili zapłacić. Jeśli chodzi o notowania cen podstawowych artykułów mleczarskich, one niewiele się zmieniły. Jeśli chodzi o odtłuszczone mleko w proszku, jego wartość plasowała się w widełkach od 10 zł 50 groszy do 11 zł 20 groszy. Wartość pełnego mleka w proszku była od 15 zł 50 groszy do 16 zł. Masła w blokach od 20 zł 40 groszy do 21 zł za kilogram. Oczywiście wszystko jest w kilogramach. Natomiast jeśli chodzi o sery wystandaryzowane, czyli sery Gouda, ich wartość od 17 do 18 zł netto za kilogram. Relacja złotówki względem euro w zasadzie nie uległa zmianie, bo 1 euro kosztowało 4 zł 68 groszy. Przejdźmy zatem do porównania tego, jak to wyglądało na terytorium Unii Europejskiej. Cena mleka surowego wynosiła około 2,65 netto za litr, jeśli chodzi o luty. Zatem cena przeciętna w stosunku do ceny polskiej jest o 40 groszy wyższa. Ponad 40 groszy wyższa. Notowania cen podstawowych artykułów mleczarskich w 12 tygodniu były spadkowe. Cena masła spadła o 0,7%, odtłuszczonego mleka w proszku o 3%, pełnego mleka w proszku spadek jego wartości o 1,5%, a wartość sera cheddar spadła o 1,4%. Teraz przejdźmy do tego, jak sytuacja wygląda u innych kluczowych po Unii Europejskiej eksporterów. Mam tu na myśli przede wszystkim zmiany w zakresie wielkości produkcji mleka po drugiej stronie globu. Przejdźmy do Stanów Zjednoczonych. Tam produkcja mleka w pierwszych dwóch miesiącach bieżącego roku w stosunku do pierwszych dwóch miesięcy roku poprzedniego wzrosła o 1,1%. Natomiast jeśli chodzi o Nową Zelandię, cały czas jest spadek. Ten spadek już troszeczkę wyhamował, bo Nowa Zelandia wyprodukowała o 1,6% mniej. W Australii ten spadek jest większy, dlatego że Australia wyprodukowała 6% mniej mleka.
Oczywiście zasługuje to na wyjaśnienie dodatkowe, dlatego że w Australii i Nowej Zelandii powoli kończy się sezonowy szczyt produkcji mleka, a Europa i ta część globu będzie wchodziła powoli w tę największą ilość mleka, która jest produkowana w tym okresie czasu. W Polsce akurat okres, kiedy jest najwięcej mleka, to jest połowa czerwca i w tym samym czasie po drugiej stronie globu ta produkcja będzie niższa. Zatem miejmy nadzieję, że będzie to również jeden z kluczowych argumentów do tego, żeby uregulować światową podaż mleka korzystnie dla Unii Europejskiej. Jeśli mówimy już o Unii Europejskiej, to warto wspomnieć o kosztach produkcji mleka. W 12 tygodniu była kontynuacja trendu spadku kosztów produkcji, która na terytorium Unii Europejskiej utrzymuje się od sierpnia ubiegłego roku, kiedy nieprzerwanie koszty produkcji mleka spadają. Składowa dotycząca żywienia krów spadła o 4,4%, a z kolei składowa energetyczna o 2,8%. To są zmiany oczywiście odnotowane w 12 tygodniu i odnoszące się do tych zaobserwowanych równo miesiąc wcześniej. Jeśli mówimy już o Unii Europejskiej, to warto wspomnieć wprawdzie o małych producentach, takich jak Łotwa i Estonia, ale o tym, jak tamtejsze władze, czyli Ministerstwo Rolnictwa, reaguje na kryzys w branży mleczarskiej. Łotewski i litewski minister rolnictwa ujawnili plany wspólnego wystąpienia do Komisji Europejskiej o pilne wsparcie firm mleczarskich w swoich krajach. Informacja ta pojawiła się w tle doniesień wskazujących na dalsze pogłębianie się kryzysu w branży mleczarskiej regionu Morza Bałtyckiego. Jak informuje Łotewskie Ministerstwo Rolnictwa w oświadczeniu na swojej stronie internetowej, kryzys w branży mleczarskiej w równym stopniu dotyka zarówno Łotwę, jak i Litwę, dlatego należy opracować wspólne rozwiązania. W ciągu ostatnich kilku miesięcy rolnicy wzywali władze do podjęcia natychmiastowych kroków w celu ratowania ich działalności, która jak twierdzą jest w tragicznej sytuacji, a ceny hurtowe artykułów mleczarskich oraz mleka surowego drastycznie spadły. Jeśli chodzi o raport z organizacji rolniczych, oszacowano, że na Łotwie cena mleka w skupie w ubiegłym miesiącu wynosiła jedynie 94 grosze netto za 1 litr, czyli prawie połowę tej ceny, którą uzyskują rolnicy choćby w Polsce, a 1/3 tego, co uzyskują przeciętnie w Unii Europejskiej. W tym samym czasie niektórzy rolnicy grożą bojkotem, stawiając lokalnych przetwórców mleka w sytuacji bez wyjścia. Dochodzi do wylewania mleka, ale i też protestowania przed zakładami przetwórczymi.
Przewodniczący Centralnego Związku Łotewskich Właścicieli Mleczarni powiedział lokalnej prasie, że przemysł mleczarski osiągnął punkt, w którym nie opłaca się już wytwarzać produktów mlecznych na Łotwie. W lutym Rada Współpracy Organizacji Rolniczych jako jeden z głównych tu rozgrywających wezwała władze do obniżenia stawki VAT na produkty mleczne. Decyzja w tej sprawie jest jeszcze w toku. Ujawniono również, że środki na wsparcie rolników będą musiały zostać przesunięte z innych sektorów, a jeśli kryzys potrwa jeszcze co najmniej 2 miesiące, trzeba będzie wystąpić o dodatkowe pieniądze z budżetu państwa. Sytuacja na pewno nie jest łatwa i wymaga natychmiastowego wdrożenia również tych często odkładanych na później rozwiązań systemowych. Dlatego w Polsce już warto w tej chwili myśleć o rozwiązaniach przede wszystkim prewencyjnych, a nie rozwiązaniach, które już, można powiedzieć, są wdrażane po tym, jak przysłowiowe mleko się rozleje. Przejdźmy zatem do podsumowania. Rynek spożywczy przechodzi obecnie niemałą rewolucję i już teraz wiemy, że wszelkie dotychczasowe prognozy należy nieco zrewidować. Na wielkości, ale i wartości rynku sprzyja niesłabnąca inflacja, a bieżące dane każą nam twierdzić, że wartość rynku spożywczego w Polsce wynosi obecnie około 440 miliardów złotych. Wartość ta przekłada się na wzrost wartości o 12,5% w ciągu zaledwie jednego roku. Oczywiście głównie ma to udział ten wzrost procentowy ze względu na inflację, a prognostycy twierdzą, że w kolejnym roku rynek spożywczy wzrośnie znowu o 6%. Rynek spożywczy przechodzi rewolucję, ale w szczególności w handlu detalicznym, dlatego że sklepy zorganizowane, czyli sieci, w tej chwili w 2023 roku mają już 55% udział we wszystkich formach dystrybucji. Z jednej strony ten wynik imponuje, z drugiej budzi jednak obawy co do szansy przetrwania niektórych mniejszych firm mleczarskich, które po prostu powoli tracą swoje rynki zbytu. Potrzeba zatem przysłowiowego koła ratunkowego dla mniejszych i średnich firm mleczarskich, a de facto dla producentów mleka, którzy są dostawcami dla tych zakładów przetwórczych, bo nie zapominajmy o fakcie, że ponad 80% przetwórni mleczarskich w Polsce to spółdzielnie, a zatem to rolnicy niestety płacą za wysoką cenę za te przeobrażenia na rynku spożywczym. Sytuacji nie pomaga wciąż niska cena mleka przerzutowego, która przez wiele podmiotów była traktowana jako dodatkowe źródła dochodu. Zatem warto poszukać istniejących już rozwiązań na świecie, dlatego że przecież Polska podąża nie swoją ścieżką, a mimo wszystko pewne mechanizmy powtarzają się z Europy Zachodniej i mam tu na myśli choćby zmianę w zakresie kanałów dystrybucji i wdrożenie na przykład dystrybucji przez internet, tak jak ma to miejsce w innych krajach, na przykładzie chociażby duńsko-szwedzkiego potentata, czyli Arli. Dziękuję Państwu za uwagę. Jarosław Malczewski.